Łapy, poddaj się. Kurwa, co to się tam dzieje?
O tu
Wakacyjny piw, paw. Łapki do góry, kurwa.
Jo, wszyscy łapy, łapy do góry, poddajcie
Nie no,
Wakacyjny piw, paw.
Tańczymy, tańczymy, chodźcie.
No to tańczymy. No to lecimy! Tańczymy, tańczymy, jeden leży. Proszę państwa. Lecimy.
A co ty odpierdalasz i cię wypierdala?
A co to on kolega robi?
No na chuj strzelasz do mnie, kurwa.
Nie bij mnie. Panowie wszyscy rączki do góry, ty też. Leżeć. Light, chłopie. O kurwa, motocykl nas tak podbił.
Ja w poniedziałek tak szczerze to nie.
Mam na sobie bańkę 300 brudu jakoś.
Pamiętajcie zasadę, auto jak wygląda, to nie znaczy, że jest szybkie.
Raz Czesiu Buddy?
Ale ty bojem Czy dosiadasz się?
Buddy. Nie znasz? Okej.
Wiecie, że oni jak wam wiadą, to jesteście w dupę, ne?
To nam wyjadą najwyżej.
Stary, ja ci mogę tu bugi bombę wrzucić do środka i sobie wejdę.
Nie, nie, nie. <laughs> Nie, nie róbcie tego. To my biedni jesteśmy.
My tu skaczemy, tu skaczemy, tu.
Nie, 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 debilu, nie, nie, nie skacz. No debilu, hamuj, hamuj. Wyjebał. Kurwa, prawie się... Ja pierdolę, jakie... No nie wiem, kto zginął. Już free. Ja nie wiem, oni stary mają coś nie tak z tymi uliczkami. Już free jesteśmy.
Czemu to auto jest fioletowe? Co tu się kurwa odpierdala?
Nic, nic się nie dzieje.
No, no, no.
Ej, daj mi wyjść z auta.
Co to jest za pajacerka?
Nie no, kurwo!
Wracamy za 2 minutki.
O, tu
Wakacyjny piw, paw. Łapki do góry, kurwa.
Jo, wszyscy łapy, łapy do góry, poddajcie
Nie no,
Wakacyjny piw, paw.
Tańczymy, tańczymy, chodźcie.
No to tańczymy. No to lecimy! Tańczymy, tańczymy, jeden leży. Proszę państwa. Lecimy.
Dobra, Daj kajdanki.
Co ty powiedziałeś?
Daj kajdanki.
Dałem ci, są w schowku. Panowie, wszyscy rączki do góry. Świetna sprawa, chodź tu.
Co wy robicie?
Lewa, prawa.
Nie ma tych kajdanek.
Co ty robisz, kurwa?
Rączki do góry, wszyscy panowie.
No kurwa, co ty odpierdalasz i cię wypierdala?
A co to on kolega robi?
No na chuj strzelasz do mnie, kurwa.
Nie bij mnie.
Kajdanki.
Panowie wszyscy rączki do góry, ty też. Leżeć. Ty też?
No nie wiem, kurwa, podać mi.
Ty też chcesz leżeć? Koleżko?
Czekaj, bo ja podnoszę i ktoś już mnie rozkuwa.
Co on robi?
Elo?
Nie wiem.
Nie będziecie mi dupeczki porywać, pozdro.
Daj kajdanki, daj kajdanki, daj kajdanki.
Ty mówisz?
Daj kajdanki.
Dałem tobie, to mechanik se zajebał.
Loe, nie żeby coś, ale ja tu sama przyjechałam, nie?
Ty mi coś gadasz.
Ej, Julka, weź mnie na szpital.
Ej, masz tu kajdanki.
Nie wierzysz nigdzie.
Masz tu.
Ej, nie żeby coś, ale ja tu sama przyjechałam, nie?
Położyłem ci. A ty se nie bierzesz kajdanek.
Ale chuj to.
Dzięki. Nie lutujcie ich na miejscu. Po prostu.
No, zlutował mnie no. Kosę mi zabrał.
Weź kurwa Rudy spierdalaj.
O, Lucik, pozdro.
A?
Spierdalaj Rudy.
Spoko.
Rudy spierdalaj, idioto.
No.
Uciekaj.
No to kurwa, podaj go.
Ja pierdolę, Rudy
Co to jest? Łapy do góry podnosisz.
Ale brawo kurwa Rudy, że się odjebał. Ja pierdolę.
Nas przebijać?
Zaraz tu wrócę kurwy z ludźmi.
No, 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 no.
Zesrasz się.
Kurwa pizdy.
Okej.
Nie boli cię nic, śmieciu jebany.
Boli kurwo.
Ej, bo ktoś jest w Jaguarze, ktoś jest w Jaguarze. Tam są sami rozjebani? Aha, <laughs> dobra, jebać. Jeba go. Łapy, poddaj się. Kurwa, co to się tam dzieje? Idiota jebany, łapy. Ręce. Koleżką, rączki cały czas się celuje. Oczywiście lewa, prawa. Co ty słuchasz? Skąd ty się chłopie urwałeś?
Co, nie można sobie pomóc? Tędy jeździć?
Nie no, można oczywiście.
No, no, no.
A ja w poniedziałek mam light, chłopie. O kurwa, motocykl nas tak podbił.
No ja w poniedziałek tak szczerze to nie mam żadnych takich.
Poddaj się, poddaj się. Spodziewałeś się. Ej, co się nego... Ej, proszę, co wy negocjowałeś?
Brak helki na 11, ale oni tak helki nie mają i wolny odjazd.
Mam na sobie bańkę 300 brudu jakoś.
No.
<laughs> Jaguara na przebitych blachach, pozdro.
Podwanko najwyżej.
Ej.
Idź do miasta już tędy.
Chłopie, ja pierdzielę, ja muszę uciec stąd.
No wiem, że musisz uciec.
211 koła dropnęło z napadu.
Ile?
211.
No i git. Kolejną klamkę możemy sobie kupić i na dwie latać. Ale nie no, jak będziemy mieli Humveeka, nie? To ja bym zaczął na dwie klamki już latać, żeby być, wiesz, tak bezpiecznym.
Ej, nie no, jak ty kurwa nie uciekniesz, ja się popatrzę, no. Wszystko pójdzie w pizdu.
<laughs> Ja na lesie to jadę i nie mogę z tego. Bo odsłuchuję głosówkę.
Dobra, mam plan, mam plan, mam plan, mam plan.
No.
Odłączę neta, przy apartament i moją kasę.
Ej, albo nie.
200 koło.
Otwórz, jak będziemy wsiadać, schowam auto do garażu. A nie, wysiądziemy i szybko, szybko komodę wezmę, wsadzę siano i...
Nie da się, nie da się auto do garażu. Nie.
A oni będą chcieli, a oni będą tylko chcieli siano z napadu, to ja im oddam te 211 koła.
Nie no. Proszę.
To jest jedyny plan. Panowie, bo mi kolegę wywaliło właśnie.
Czemu czekaliście w ogóle?
Pojadę, daj pół.
To oni są.
Kurwa, nie gram się na ten telefon, tylko je. No nie wiem, jeźdź, a nie odpisujesz.
Kurwa, kieruj.
Co ty kurwa robisz?
No zdjebie, kurwa, jedź.
Kieruj. Kieruj. Kieruj, mi się nie chce.
<laughs> No co jak... No kurwa, jedź, idioto.
Ja pierdolę, muszę.
Ja nie wiem, co ty robisz. Co ty musisz?
Musisz mi, Paweł, jakąś muzyczkę puścić.
No, a Spotify'a nie masz.
Mam, ale jakieś gówno mi leci.
No to przełącz. Klikasz FN plus F7. Nie, ja mam FN plus F8.
Callboy winner, Callboy winner.
Ja muzyki nie mam, czekaj.
Wow.
Co muszę włączyć? O, ale mi adrenalina stary leci. O. Musi. Kurwa, ile ich jest w ogóle?
A, 18 tylko.
Ej, jak ja sobie tak myślę, nie? Jakie oni auta wzięli na Humana, no to przecież to jest ISD. Przecież pamiętasz tego? Oni wzięli Subarkę, a ta Subarka przecież nas goniła, jak my mieliśmy SEO i ledwo uciekaliśmy tej Subarce. A oni wczoraj przecież wzięli na nas, już free. Ja nie wiem, oni stary mają coś nie tak z tymi uliczkami. Już free jesteśmy. No i chowaj szybko do komody, jak może.
Ale ta firma jest OP, że jest tu obok uliczki mojej.
No, no, no.
Chodź, przebieramy się w WW Cafe.
<laughs>
Oj nie.
To do Kaśki chyba muszę zadzwonić, kurwa.
Wiesz co?
Dobra,
Myślisz, że gdzieś tu mogą być kolczatki?
Nie wiem, tak szczerze.
Ja pojadę prosto, nie?
Jedźmy, kurwa. Jedźmy offroadem, tu lewo.
Nie no, prosto.
Tutaj prosto lewo.
O, ja się stresuję, mam jakiegoś Mustanga za sobą.
Jedź lewo, lewo.
Wyjebał już.
Nie wiem, jakby. Więc zacznij tego, to później ja będę gadać. O, już się rozjebali, pozdro. Już się rozjebali. Kurwa, widzi, widzi. A się <laughs> rozjebał tak daleko.
Kurwa.
A no możecie w sumie, a na razie to już my już trochę spierdoliliśmy. Ja masz... Czekaj. Masz stację benzynową obok. Obok Mission Road. On ci powie. Stacja benzynowa obok tego. Obok Mission Road. On będzie wiedzieć. Wanilii. Stacja benzynowa. No jak nie wie, a wie gdzie jest wanilia? No, tam ma obok stację. Tak, tak, tak. Tam gdzie se buty kurwa ubierasz. No, <laughs> dobra, nie grałeś, więc nie zrozumiesz. No i tam macie stację benzynową. A idź mnie wywalić, jeszcze w dupie to mam.
Ile dropu?
No, B, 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 B. 200 koła. Spoko.
No 200 koła równe prawie. O, zakładnicy darmowi.
Co to było?
Nie wiem. Ale już zniszczony jest trochę.
Zajebiste kurwa kosze.
Jedź. Jedź klasyczną uliczką, mówię ci. <laughs> Jak są zmiany kierowcy, <laughs> to można. No, czekaj, bo już prawie free jesteśmy. No ale nie, tam macie zostawić. No ale że wy tego zatkacie, to że wjedziecie i oni nie przyjadą.
Nie wiem, a kurwa mam tu plastelinę.
No ale on tak zrobi. Ale on tak zrobi.
Nie, sprzedajemy tego Jaguara, to jest jak klocek.
Śląska. A, to niedaleko.
Co? Czekaj, bo ci jest.
Sprzedaję tego Jaguara.
Czemu?
Jest jak kloc jakiś. Gówno.
Czemu niby?
Nie jeżdżę już tym autem.
Sprzedajmy Humveeka i kupmy najlepszą tego. Wiesz, jak oni nas będą wtedy doganiać.
Czy to się ślizga, chłopie? Nie chce mi się tu nawet jeździć. Znerfili to auto, serio. To jeździło lepiej.
Nie. Lub może. No co? No tam jak masz wanilię, to tam jest stacja benzynowa. Stacja benzynowa po lewo. No i tam masz takie niebieskie, nie? I tam masz dziurę w tym niebieskim. I tam zajesz, że ten niebieski jest niezniszczalny, nie? Czaisz? No. Ja ci zadzwonię, jak będziemy tam jechać, tego co. No, git, git. Znaczy nie, ty tam po prostu weź se zaparkuj i drogę zostawisz. No ta, ta, ta.
Dobra, ja go gubię. Bo kurwa to się ślizga.
I gubimy.
O kurwa jak...
No ta.
Normalnie tego nie zrobię.
Jebać to auto.
Spokojnie, Lor.
Wkurzony jestem już na tego Jaguara. Wystawiam go dzisiaj na sprzedaż. Nie będę tym jeździł klockiem. Patrz jak to się ślizga.
Ej, na razie to nie, zaś ci zaznaczę.
Wiesz, gdzie to jest stacja benzynowa, nie?
Wykurwił Mustangiem.
Ej, będziemy jechać. A nie, zgubiliśmy. Chuj. Nie, nie jedziemy, nie jedziemy. Free, free.
Wywalił chłopie tym Mustangiem w tej uliczce.
Ja nie wiem, co on zrobił.
Wywalił, mam to nagrane.
Zostawiamy auto, żeby przyjechali po nas?
Jebać to auto, chłopie, w cztery dupy. Chodź.
Jedziemy, jedziemy.
Czemu jedziesz z Morrisonami? Co to są osiemnastki?
Nie, jeden to jest SOU. Reszta osiemnastki i G-klasa.
A nie, to jedzie tak samo. To nie będzie SU.
Nie, to jest lepsze.
Zobacz, to nie nadgania w ogóle. Jedź od razu, stary, na uliczki, na klasyka. My od razu, tak my odchodzimy, my uciekniemy od razu jak zawsze. A ile kasy?
Kurde, 180.
Dobra, nie wiercisz. Czaisz? Potem ten łysy se zdobywa knapki i nie ma już. Zajebista ta optymalizacja, ani żadnej jeszcze ścinki nie miałem, nie? Jak oni lecą. Stary, oni się o wszystko wypierdalają. On już nawet nie widział, gdzie pojechaliśmy. No, już free. Ja pierdolę, jakie... Debil jebany, debil.
Wjazd, drzwi wywalone, nad ranem znów matka płacze. Czas, będzie go pełno na przemyślenia w kryminale. Nie może przestraszyć wyrok, no co ty bracie, co by nie było, jesteśmy w tym razem. Jak będzie trzeba, biorę wjazd, drzwi wyważone, nad ranem znów matka płacze. Czas, będzie go pełno na przemyślenia w kryminale. Nas nie może przestraszyć wyrok, no co ty bracie, co by nie było, jesteśmy w tym razem. Jak będzie trzeba, biorę to na klatę.
Mamy tak, brak helki na całą długość, brak helki na całą...
Kurwa, a to spokojnie już. Za ilu wziąłeś?
Za czterech, za dwóch brak kolczatek na 10 minut i wolny odjazd.
No. Ale dojebany tego gdzie mamy. Ej, trzeba dużo tych zawsze zakładników porwać, bo widzisz, jak to się opłaca. Nie dość, że kurwa Julkę ciągle podrywali. To jest jakiś trollu.
Ale im odeszliśmy tym Jaguarem.
No. Ta ryska chyba nie jest jakaś mocna. Kurwa, myślałem, że już prosto pojadą. Lub Krzysiu wsiadł nam do auta i dał super handling.
No, nie zdziwiłbym się. Ale nie czuję tego.
Krzysiu. Nie no, nie dał. Chciałbym pierwszy dzień czekania, aż Krzysiu z nami zrobi napad. Że oni się kurwa rozpierdalają tam, nie? Jakby co. Ledwo co już nas widzieli, nie? Jedź prosto. Już nadgania chyba. Ej, lewo, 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 lewo. Już free? Nie gadaj.
Nie, jedzie, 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 jedzie.
Free Co jest? Ja nie wiem, jak on to widział. Ej, co oni tak chujowo jeżdżą? Ale nie widać. Jedź lewo, nie widać, lewo. Kurwa, i oni będą wiedzieć. Lewo. Tutaj, tutaj w lewo. Jedź tutaj lewo, lewo. Na dół, na dół, na dół. No i free, nie ma szans, że widzieli to. Ej, stój, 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 stój tu. A nie, jedź, jedź na dół, jedź, na dół, na dół.
Opie, te napady są easy jakieś. Nawet do miasta nie dojechaliśmy.
Ja dzwonię do nich, ja dzwonię do nich.
Wolny odjazd weź.
Wiecie, że oni jak wam wiadą, to jesteście w dupę, ne?
No to nam wyjadą najwyżej.
<laughs>
Nie, raczej mnie wiadomo, bo to nie
Dobra, dawaj robimy.
Na kodzie czarnym mogą.
Jaguar jest do tego, do naprawienia.
Rób, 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 jeż. Już, już, już.
Bo ktoś się rozkuł.
No.
Rozkuł.
Rób, rób.
Ten brązowy się rozkuł.
No czekajcie, no niech unity przyjadą i będziecie mogli, no. Żeby już nie było spiny.
No to czekaj.
No dajcie go, bo ja jestem sam.
boimy się, nie?
Ale my się boimy, jest czerwony kot.
No co się boicie?
Czerwony kot jest.
Przepraszamy. Nie policjancie.
Macie nego przyklepane, czego macie się bać?
Ale to oczywiście, co my mamy?
Ja się boję.
Za broń?
Dajcie tego zakładnika już.
No nie, no poczekaj chwilę.
Ja pierdolę, dajcie go, no.
Nie, bo zrobiecie.
Tak.
Zemdlałem z wrażenia.
Zjeby zna.
Chłopaki, ja mam dla was propozycję.
No, no, no.
Nie oszukuj. Mamy stare 5 kasków.
No.
Wy jesteście solo, to nie macie zbytnio szans. No.
Mamy duże szanse, nie? Jak wyjdziemy stąd.
Dajemy wam jeszcze szansę, to żebyście wyszli stąd cało.
Nie, jak stary pościg będzie.
Stary, ja ci mogę tu bugi bombę wrzucić do środka i se wejdę.
Zobacz. Nie, nie, nie. <laughs> Nie, nie róbcie tego.
Mój kolega jeszcze płaci.
Ale my biedni jesteśmy.
Zostaniesz dzień, stary.
Stary, cały dzień próbuję zrobić napad.
Yo, ale cieszynka.
Cały dzień, czaisz, pięć razy mnie najebali. Nie da się napadu zrobić.
Stój, stój.
Nie róbcie tego.
Dobra.
Ale kurwa z nas zjemy.
No, no, fuj. Którą drogą jedziemy? Bo ja chyba wiem jaką. Będą tu kolczaty. Paweł. Paweł. Paweł zjebie.
Kurwa, jak mnie odcięło, uważaj, bo kolczaty tu są, gdzieś 100%. I mamy helkę tylko 8 minut. Alo.
No spoko, ale widzisz, jakim mamy ze sobą jednostki?
No. No, robimy napad i teraz uciekamy przy... No, każdy wykazkę jest jakby co? To chyba moje ostatnie dni.
A jak wyjechać stąd? Bo ja wjechałem na budowę.
Ja nie będę chyba żyć za niedługo.
Jak tu wyjechać?
Lewo, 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 lewo za nami. No, no, no. No, od razu, nie? Po tym, jak uciekniemy. A po co? Co, chcesz postać? Co ty pierdolisz? Coś nowego.
Paweł, debilu, nie gadaj teraz przez telefon.
Co, nie ma Juleczki? No tu prosto, prosto.
Wywalił M5.
<laughs> Jak wyjebał! Oni wszyscy się wyjebali! Nie, ostatnia piątka.
Prawie.
Tutaj, tutaj, tutaj. No gdybyś ty to widziała, nie? Ostatnia radiolka i free jesteśmy. Wiesz jakie jednostki wzięli pojebane?
Ej, skaczemy tu, skaczemy tu, skaczemy tu, skaczemy tu.
Nie, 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 debilu, nie, nie, nie skaczyć. No debilu, hamuj, hamuj. Wyjebał. Kurwa, prawie ostatni się wyjebał, czai. Prawo. No dobra, nie, to potem se postoisz. No, a jest Juleczka, czy nie ma Juleczki? A jest Busy, czy nie ma Busy'ego? A Juleczka będzie, czy co?
Patrz, jak się stresują.
I będzie stać też? Aha, i czemu? Czemu niby? Nieźle musi kończyć, nie? Ciekawe czemu.
Ej, będzie stać na napadzie za darmo. Kurwa, bo ja krzyczę. Ej, jeszcze jakieś 5 minut brak helki, nie?
Kurde, prawie free było.
No, wiesz, gdyby ten jeden wyjebał, to już by było free. Wiesz, my jednego ciągle mamy.
Nie wiem, piątka jedzie za nami, bo widziałem.
A no, coś tam jedzie daleko.
Bo G-klasa, raczej M5.
Ale mierne te jednostki mają. Lewo, lewo tu jest. Ale kurwa, jak my daleko jesteśmy, my znowu do miasta, stary, nie dojedziemy. Ja pierdolę, my do miasta nie dojechaliśmy jeszcze.
Jadą za nami? Jedzie M5?
Nie widzę, nie widzę. Nie. Nie, nie jedzie, nie jedzie. Ja pierdolę, my znowu do miasta nie dojechaliśmy, Loe. <clears throat> Tutaj, tutaj, lewo, lewo, lewo! Dawaj, dawaj, wykrzaki. Pierdolę. No tu, żeś se wjechał. Dobra, jedzie na drogę.
Ale S?
S, mega.
Dawaj się kitramy tu.
S giga? Nie jest, czekaj, czekaj.
Czekajmy trochę.
Ta. Ej, czaisz, kurwa, tak. I tu motoru nie ma w środku. Czekaj, motor chyba do siebie.
Jest motor, <laughs> jest motor!
<laughs> Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Skąd on się tu wziął?
Nie wiem, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.